Witaj, językowy wymiataczu, czy słyszałeś coś takiego? When it was raining cats and dogs, I took out my umbrella. I być może przetłumaczyłeś zbyt dosłownie. Kiedy padało psami i kotami, wyciągnąłem parasolkę. Twoja koleżanka w Niemczech powiedziała coś takiego. Ich hab die Entscheidung getroffen, als ich ihn gesehen habe. No jak to? Spotkała decyzję? A być może pomyślałeś, że Turcy zmagają się z gradem, uciekając przed deszczem, kiedy powiedzieli Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. I czy na pewno to poeta miał na myśli? Za chwilę pokażę Ci, jak przełożyć zdanie tak, by brzmiało, jakby urodziło się w nowym języku, a nie jak tłumaczenie Google po trzech Red Bullach. Zatem daj kciuka, zasubskrybuj mój kanał, a my lecimy, żeby być na bieżąco z nowinkami językowymi. Cześć kochani, Latający Poliglota melduje się. I dziś poruszymy sobie bardzo ważny temat, tak żeby nie zostać kopiującym cymbałem, czyli właśnie, żeby nie tłumaczyć tekstów w taki dosłowny sposób, że gdzieś pada psami i kotami, zamiast przetłumaczyć to jako lało jak z cebra. I niektórzy myślą, że inny język to jest tak naprawdę kopiowanie tych samych słów, które mamy w naszym języku do innego. Okej, w niektórych rzeczach to się może sprawdzać, w niektórych sytuacjach, na przykład kiedy powiem, że na przykład to jest krzesło, to jest stół, to jest książka i tak dalej. Okej, pojedyncze słowa możemy sobie kopiować i będą czasami zero-jedynkowe. Natomiast mogą się różnić ich rodzajniki. Na przykład powiem, że dziewczynka to das Mädchen po niemiecku, czyli jest ono dziewczynka, a w języku polskim będzie ta dziewczynka. Więc tutaj na przykład nam już się sprawa zmienia. I ktoś może powiedzieć, Boże, czemu Niemcy sobie wymyślili tak, że na przykład tam jest inny rodzajnik. To jest ich rodzajnik, to jest ich kultura, która ma na to wpływ, jak i też po prostu budowa danego języka. Tak jakby ktoś powiedział, dlaczego my mówimy, że szukamy igły w stogu siana, a nie na przykład jajka w trawie. Dlatego, że jest to związane też jakby z naszą kulturą. Więc pojedyncze słowa możemy przekładać często dosłownie w innym języku i jest wszystko ok, ponieważ takich drobnych, podstawowych słów jak najbardziej należy się tak nauczyć, czy też jakieś właśnie osoby, ja, ty, on, ona, ono, czy na przykład włos, oko, nos i tak dalej, wszystko w porządku, ale w momencie, kiedy chcemy się wyrazić, że na przykład podejmujemy decyzję, lało jak z cebra, używamy różnych idiomów, czy też używamy kolokacji, to niestety musimy zwrócić uwagę na to, że tam mogą one brzmieć inaczej i często tak jest. Nawet niektóre słowa, które są podobne do naszego języka albo podobne w dwóch innych językach, nawet tej samej grupy czy rodziny właśnie językowej, tak jak na przykład mamy języki germańskie i mamy tu język angielski i na przykład język niemiecki, gdzie mamy tutaj na przykład czasownik bekommen w niemieckim, który oznacza otrzymywać, a wiemy, że w języku angielskim będzie już stawać się, więc nie możemy zero-jedynkowo pomyśleć, że o, to jest podobne do tego i będzie miało to samo znaczenie. Więc jeśli chodzi o przypisywanie konkretnych słów, sprawdza się w większości przypadków, ale nie zawsze, są tak zwani fałszywi przyjaciele tłumacza, czyli chodzi o to, że wyraz wygląda identycznie prawie jak w języku ojczystym, natomiast ma zupełnie inne znaczenie w języku obcym.
Czyli tutaj już nie możemy powiedzieć, że to jest stuprocentowa reguła. A jeśli chodzi o różne wyrażenia, tak jak Wam powiedziałam, ten śmieszny przykład die Entscheidung treffen, czyli podejmować decyzję, tam się tą decyzję spotyka. I nie możemy się zastanawiać, dlaczego oni sobie tak to wymyślili, tylko po prostu musimy zaakceptować, że pewne zwroty będą tak brzmiały. Nie możemy tego też demonizować, czyli myśleć, że o, teraz wszystko będzie inaczej, odwrotnie i lepiej się tego nie uczyć, bo to jest po prostu tylko odpowiedź na nasze lenistwo w środku, które nie chce po prostu, oczywiście nas blokuje, żeby jak najmniejszą ilość energii spożytkować na cokolwiek, bo nasz organizm po prostu chce trzymać tą energię i nie chce jej pożytkować, więc zawsze działanie jest trudniejsze niż siedzenie i nic nie robienie. No ale później oczywiście nic nie robienie generuje różne złe emocje, czy też widząc osobę władającą językami, na przykład odczuwamy jakiś dyskomfort, nie chcemy tego przyjąć, a to jest zawsze o nas, a nie o tej osobie. Tak samo to jest o nas, że nie robimy czegoś z językiem, a nie o tym języku, że on jest trudny, bo drobne działanie będzie nas przenosiło na szczyty i będziemy w końcu mówić płynnie. Także, żeby nie zostać tym kopiującym cymbałem, należy po prostu wziąć to pod uwagę, podsumowując, że pewne słowa będą po prostu zero-jedynkowo tłumaczone, natomiast niektóre nie. Warto zawsze to sprawdzić w słowniku lub zapytać nauczyciela. Jeśli chodzi o kolokacje, różne wyrażenia, tutaj trzeba już to sprawdzać. Szczególnie jeśli mamy tu do czynienia z idiomami, czyli takimi tymi właśnie powiedzonkami, mówiąc prostym językiem, jak lało jak z cebra, wpadłam z deszczu pod rynnę, jak śliwka w kompot, szukałam jak igły w stogu siana i tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy są związane najczęściej z wewnętrznym kodem kulturowym danego kraju, więc one mogą kojarzyć się Niemcom z zupełnie czymś innym, czy Brytyjczykom, czy też, nie wiem, Amerykanom, Turkom, niż to kojarzy się na przykład nam. Ja również miałam zabawną sytuację, kiedy siedziałam z moim anglojęzycznym partnerem dawno, dawno temu i powiedziałam do niego, że jest bardzo gorąco i chciałabym, żeby otworzył mi okno. Powiedziałam I'm hot, czyli dosłownie jestem sexy. A nie o to mi chodziło. On zapytał, czy to jakaś zachęta. No więc tutaj dosłowność również nie pokryła się z prawidłowym znaczeniem, bo powinnam powiedzieć to inaczej. Dlatego też od tamtej pory nie tłumaczyłam pojedynczych słów, nie tłumaczyłam tego dosłownie, tylko po prostu łapałam kontekst. Dlatego też ja Wam radzę, żeby budować język jak Lego, czyli nie budujemy poszczególnie drobnych cegiełek, tylko żeby nasza cała budowla się trzymała, muszą być pewne konstrukcje razem złączone, dlatego też nie budujemy z samych wyrazów, nie uczymy się pojedynczych słów, tylko uczymy się od razu w zdaniach i w kontekstach. Dlatego też metoda tłumaczeniowa, jeśli chodzi nie o jakieś pełne, wielkie teksty na początek, będzie bardzo dobra, dlatego że będziemy widzieć, jakie powiedzonka, jakie zwroty są po prostu używane w danym języku.
A teraz zastosujemy sobie haki latającego poligloty, żeby jeszcze lepiej rozumieć język w kontekście i powiem Wam, jak to robić. Zatem, co takiego robić? Najpierw Lego, potem wieżowiec. Buduj zdania z mikroklocków, idiomów i kolokacji, nie z luźnych cegiełek. Czyli po prostu ucz się wyrażeń, ucz się w kontekście, tłumacz sobie zdania, opowiadaj o tym, co się dzieje, wrzucaj różne teksty, których Ty używasz na co dzień i szukaj odpowiedników. Ale nie rób tego tak, że uczysz się każdego słowa oddzielnie, tylko po prostu buduj z tego właśnie kolokację. Skanuj kulturę. Każda kultura jest inna. Sprawdzaj, jak dany koncept żyje w memach, reklamach albo piosenkach. Tak, to jest bardzo dobre źródło na to, żeby zobaczyć, jak po prostu używany jest ten język. Często można zauważyć nawet w polskich mediach, że po prostu robione są specjalne reklamy i na przykład używane różne właśnie kolokacje, czy też właśnie powiedzonka, tak, żeby nawet rozbawić nas, oglądając to właśnie w języku ojczystym i jest to w przeróżny sposób wykorzystywane. Dlatego też zobacz, memy, różne żarty, krótkie, spróbuj sobie je tłumaczyć i zauważysz, że nie będziesz mogła czy mógł tłumaczyć tego dosłownie, tylko w kontekście, tak żeby rozumieć sens. Testuj na żywym organizmie, krótkie voice notatki, słuchaj oryginalnych nagrań. Tak zachęcam do tego, żeby się osłuchiwać, nie musicie rozumieć wszystkiego, ale tak, żeby rozumieć coraz więcej. Zabawne przykłady tłumaczeń właśnie wtedy, kiedy na przykład nie wychodzi to tłumaczenie dosłowne. I tutaj wzięłam kilka języków, na przykład po angielsku to nie moja bajka, nikt nie powie it's not my fairy tale, tylko każdy powie it's not my cup of tea, czyli to nie jest jakby moja filiżanka herbaty. Robić kogoś w balona nie powiemy fare qualcuno in pallone, <laughs> tylko fare in giro. Podejmować decyzję to nie Entscheidung nehmen, czyli jej nie bierzemy tej decyzji, tylko ją spotykamy Entscheidung treffen. No sądzę, że po tym odcinku to już to na pewno zapamiętacie. I kolejne to jest bułka z masłem, czyli dosłownie nie będzie to bun with butter, tylko będziemy mieli it's a piece of cake, czyli dosłownie coś małego, czyli mały kawałek ciasta. A zabawne po niemiecku to lustig, a nie komisch. Komisch to jest wtedy, kiedy jest coś dziwne. Z deszczu pod rynnę nie wpadamy yağmurdan oluğa, tylko mamy yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. I jak to hakować? No to już Wam właśnie przedstawiłam. Szukamy całkowitych stwierdzeń, kolokacji, idiomów, czyli jeżeli coś w naszym języku wydaje się potoczne albo wydaje się używane na co dzień w jakiejś specjalnej po prostu formie, to nie znaczy, że w języku angielskim, niemieckim czy każdym innym, którego się uczycie, będzie to brzmiało tak samo. Dlatego trzeba szukać, sprawdzać i poddawać korekcie. Wnioski z tego są następujące. Nie ma idealnie i całkowicie pokrywających się języków. Twój rozmówca chce Cię zrozumieć, a Ty jego. Więc nie chodzi o to, żebyś budował, budowała wykwintnie rozbudowane zdania. Chodzi o to, żeby te zdania były zrozumiałe i przekaz szedł jak najlepiej. Dlatego, że kwintesencją i sukcesem rozmowy jest to, że po prostu się dogadujemy z daną osobą. Jednym słowem czasami możemy zrujnować naszą komunikację, ale też i możemy zbudować ogromną więź. Dlatego też warto jest tłumaczyć w kontekście.
Oczywiście dojdziesz do takiego etapu, jeśli będziesz zacnie ćwiczyć i regularnie, że już nie będziesz się nad tym zastanawiać. Ja nie zastanawiam się, czy decyzję się spotyka, czy też nie, ponieważ mówię biegle po niemiecku i ja się już nad tym nie zastanawiam. Dojdziesz do takiego etapu, gdzie będziesz nawet śnić w języku obcym i to już jest ten etap, kiedy myślimy w innym języku, czyli tak bardzo akceptujemy i tak bardzo dobrze mamy wyćwiczone te wszystkie kolokacje, zwroty i to rozumienie kultury, rozumienie języka, że nie musimy się zastanawiać, dlaczego tak jest, dlaczego jest inaczej i nas to już po prostu też nie denerwuje. Jeśli Ty zaliczyłeś bądź zaliczyłaś jakąś językową wpadkę, pochwal się w komentarzu. A teraz, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj, żeby dodać mi jeszcze więcej mocy do tworzenia językowych treści. Jedne, które będą pomagały Ci rozwijać Twój język, drugie będą Cię doskonale motywować do życia, jak i nauki języka. A ja teraz zamykam już ten przegląd wydarzeń z tego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień i życzę dużo energii do nauki i do tego, żebyście wiedzieli, co poeta miał na myśli. Do zobaczenia!